Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat zachodniej obwodnicy Szczecina i budowy najdłuższego tunelu w Polsce. Mowa oczywiście o tunelu pod Odrą. W ostatnim czasie Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ogłosiła przetargi na budowę odcinków obwodnicy Szczecina, gdzie powstanie m.in. wspomniany tunel. Wojewoda wydał właśnie pozwolenie na budowę wszystkich trzech odcinków zachodniej obwodnicy Szczecina. Trasa będzie niezwykle ważna dla mieszkańców Pomorza Zachodniego. Jednak jej realizacja, a szczególnie budowa tunelu, wymagała będzie bardzo specjalistycznych prac. Jakie są najnowsze informacje na temat tej inwestycji, jak będzie przebiegać i kiedy powstanie? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz udostępnienia materiału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu moto.pl pod tytułem Powstaje najdłuższy tunel w Polsce. Będzie mieć 5 km. Autorstwa pana Kuby Brzezińskiego oraz artykuł na portalu muratorplus.pl pod tytułem Zbudują najdłuższy tunel w Polsce i to pod rzeką. Takiej inwestycji jeszcze nie było. Autorstwa pani Anny Dziedzic. Inwestycje drogowe to codzienność naszego kraju już od wielu lat. Pod względem infrastruktury drogowej Polska zrobiła ogromny krok do przodu, jednak nadal się nie zatrzymujemy. W trakcie realizacji jest trasa Via Carpatia, czy zrealizowano ogromnie ważny tunel pod Świną. Dzisiaj o kolejnym tunelu, ale ponad dwa razy dłuższym, czyli tunelu pod Odrą i zachodniej obwodnicy Szczecina. A zatem poznajmy najnowsze informacje. Jak informuje portal muratorplus.pl, zachodnia obwodnica Szczecina to droga, na którą czeka wielu kierowców. Początkiem inwestycji od zachodu będzie połączenie z węzłem Szczecin Zachód na przecięciu z autostradą A6. Natomiast końcem węzeł Goleniów Północ, łączący drogi S3 i S6. Zachodnia obwodnica Szczecina będzie miała długość około 50 km. Od północy i zachodu ominie aglomerację szczecińską. Będzie stanowiła alternatywę dla obecnego szlaku S3-A6, omijającego Szczecin od południowego wschodu i razem z nim utworzy ring wokół miasta. A na jakim etapie jest budowa zachodniej obwodnicy Szczecina? Dla zachodniej obwodnicy Szczecina zakończyło się opracowywanie projektów budowlanych. W związku z tym wyłonieni w przetargu wykonawcy inwestycji będą mieli za zadanie opracować projekty wykonawcze i zrealizować roboty budowlane dla odcinków Kołbaskowo-Dołuje i Dołuje. Zakończenie budowy tych odcinków planowane jest na 2028 rok. Natomiast odcinek Police-Goleniów z tunelem pod Odrą będzie miał znacznie dłuższy czas realizacji ze względu na konieczność wydrążenia i wyposażenia dwunawowego tunelu o długości 5 km.
Zakłada się, że kierowcy z tego odcinka skorzystają w 2032 roku. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad właśnie ogłosiła, że wojewoda zachodniopomorski wydał decyzję o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej dla wszystkich trzech odcinków zachodniej obwodnicy Szczecina, czyli drogi ekspresowej S6 o łącznej długości 49 km. Na podstawie tych decyzji przyszli wykonawcy, którzy zostaną wybrani w prowadzonych obecnie przetargach, będą mogli rozpocząć roboty budowlane. Mogą też ruszyć procedury odszkodowawcze za nieruchomości przejęte pod drogę. A jak będzie wyglądał tunel pod Odrą? Jak informuje portal muratorplus.pl, 1/10 całej obwodnicy zachodniej Szczecina stanowi odcinek tunelowy Police-Goleniów. Pod Odrą zostanie wydrążony 5-kilometrowy tunel. Dłuższego w Polsce nie ma. Najdłuższy tunel liczący nieco ponad 3 km powstanie na Podkarpaciu, na drodze S19 Lutcza-Jawornik. Właśnie wybrano wykonawcę dla tego odcinka, więc też go jeszcze nie ma, ale powstanie szybciej od tunelu pod Odrą. Przynajmniej takie są plany. Szczeciński tunel będzie dłuższy od niego o 2 km. To ogromna inwestycja. Nic więc dziwnego, że inwestor, czyli Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, chce się do tego dobrze przygotować. Jak twierdzi Mateusz Grzeszczuk z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Jest już szczegółowy projekt budowlany, nie tylko koncepcja tunelu. To będzie tunel dwunawowy, czyli tak naprawdę powstaną dwa równoległe tunele dla dwóch nitek ekspresówki S6. W każdej z naw tunelu znajdzie się jedna jezdnia z dwoma pasami ruchu w danym kierunku, plus oczywiście pas awaryjny. Zachodnia obwodnica Szczecina przetnie na północ od Polic rzekę Odrę, gdzie przebiega tor wodny do portu w Szczecinie. Ze względu na uwarunkowania terenowe i kwestie środowiskowe S6 będzie przechodziła pod Odrą tunelem o długości 5 km. W celu wykonania tunelu zostanie wykorzystana maszyna TBM. Elementy wjazdowe oraz wyjazdowe zostaną wykonane w innej technologii, czyli ścian szczelinowych. Budowa zachodniej obwodnicy Szczecina stanowi wyzwanie i początkowo zakładano wykorzystanie innych rozwiązań w postaci mostów oraz przepraw promowych. Finalnie zdecydowano się na tunel, ale na przeszkodzie stoją m.in. trudne warunki terenowe. Projekt stawia również wyzwania pod względem zapewnienia odpowiednich norm bezpieczeństwa. Tunel będzie długi i trzeba stworzyć stosowne miejsca do ewakuacji. A kiedy będzie można pojechać zachodnią obwodnicą Szczecina?
O terminach mówi Mateusz Grzeszczuk, rzecznik Szczecińskiej Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Możemy mówić tu o perspektywie roku 2030 i 2031. Jeżeli chodzi o odcinek tunelowy, bo jego budowa będzie trwała dłużej niż pozostałe odcinki drogowe. Realizacja odcinków drogowych potrwa około 2 lata krócej. Możemy się więc spodziewać, że ekspresową S6 z Kołbaskowa do Polic pojedziemy w okolicach roku 2028, a tunelem między Goleniowem i Policami dopiero około 2032 roku. Jak widać, prace nad zachodnią obwodnicą Szczecina posuwają się coraz bardziej do przodu, a najdłuższy tunel drogowy w Polsce jest niebagatelnym wyzwaniem dla wykonawców. Obwodnice to bardzo ważny element infrastruktury, ponieważ dają one odetchnąć miastu od nadmiernego tłoku samochodowego, a przede wszystkim transportów samochodami ciężarowymi. Jestem ciekawy, co Wy uważacie na ten temat. Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia materiału na temat tunelu pod Świną. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.